Medytacja piąta. Na początku było Słowo. Z Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. W tym wspaniałym hymnie o odwiecznym Logosie, który wkracza w czas i przestrzeń i staje się ciałem, czyli człowiekiem, Jan w teologiczny sposób oddaje to, co Mateusz i Łukasz opisują z perspektywy Józefa i Maryi. Centrum w tajemnicy wcielenia pozostaje On, odwieczny Boży Syn. Jan opisuje jego wejście w historię w bardzo obrazowy sposób. Słowo stało się ciałem i dosłownie rozbiło namiot między nami.
Nawiązuję tu nie tylko do pojęć zrozumiałych dla słuchaczy, nomadów, ale przede wszystkim do tamtego namiotu, namiotu spotkania, który Jahwe kazał rozbić poza obozem. Tam właśnie było miejsce spotkania przedstawicieli ludu z Bogiem. Teraz tym namiotem spotkania, tym miejscem spotkania człowieka z Bogiem staje się żywa osoba, Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i jednocześnie prawdziwy człowiek. Jan pokazuje dalej dwie skrajnie odmienne postawy ludzi wobec tego nowego i ostatecznego namiotu, jaki Bóg postanowił rozbić w samym sercu ludzkich spraw. Jedni, i to właśnie ci, którzy mogą uchodzić za swoich, nie przyjmują Go. Odrzucają Jego przyjście, bo nie spełnia ich oczekiwań. Ale są też inni, ci, którzy są z narodzenia Boga, jak to formułuje Jan. Oni otwierają serca i przyjmują wcielone Słowo. Otrzymują przez to moc stania się dziećmi Bożymi. Jan ukazuje zatem nie tylko to, co się wydarzyło, ale przede wszystkim to, jakie to wydarzenie ma znaczenie dla mnie. Wszystko zależy od tego, jaką podejmę decyzję. Tajemnica wcielenia może pozostać dla mnie wydarzeniem z przeszłości. Oczywiście, z historycznego punktu widzenia bardzo znaczącym. Tylko że w moim osobistym życiu to nic nie zmienia, gdy podejdę do niej tak samo jak do innych wydarzeń z podręcznika historii. Było, minęło. Ale jeżeli tylko otworzę serce na tajemnicę wcielenia, przestaje ona być jedynie czymś przeszłym, a staje się moją teraźniejszością. Zmienia całkowicie moje życie, bo w moim sercu pojawia się boska moc, która czyni mnie Bożym dzieckiem. Nie jest to jedynie jeszcze jedna naklejka, która niejako z zewnątrz opisuje moją tożsamość. Jest to moc, która od wewnątrz mnie przemienia, krok po kroku, na tyle, na ile się ciągle na nowo na nią otwieram. Skoro odwieczny Logos, Słowo, przychodzi aż na próg mojego serca, to czyż mogę pozostawić to jego zaproszenie bez jasnej i jednoznacznej odpowiedzi?